Proszę Państwa, mamy już pewne założenia, więc mamy też materiał, który powinniśmy dla Państwa bliżej przeanalizować i w tym pomoże nam pani Ewa Palus, kierownik działu analiz Redness Property Group. Kłaniam się nisko, pani kierownik.
Dzień dobry.
Pani Ewo, ja się zastanawiam teraz, bo jakby oczywiście tu mamy pewne już szczegóły, tylko próbuję to jakoś osadzić w takiej jakiejś prozie życia gospodarczego, to co usłyszeliśmy. I yy, proszę mnie poprawić, jak ja źle myślę, ale wychodzi mi na to, że w tej chwili, jeżeli ktoś nas ogląda i chce sprzedać mieszkanie, to dla niego kluczowe będzie to, jaka będzie ta tabelka czy obwieszczenie, które będzie określało to, co jest yy, wskazane przez tam ministerstwo czy jakiś inny podmiot, co do tych ceny za metr. Że tak naprawdę w tej chwili to cena w ogóle na rynku mieszkaniowym, wtórnym, jeżeli będzie w takich konkretnych już transakcjach, będzie powiązana bezpośrednio z tym, co ministerstwo poda. I wydaje mi się, że to jest, jakby nie patrzeć, w pewnym stopniu coś nowego. Nie mamy, jeśli chodzi o, nie mieliśmy w tych wcześniejszych programach mieszkaniowych, jeśli chodzi o rynek wtórny, takiego mocnego jakiegoś powiązania dofinansowania z tym, jaka będzie ta cena podawana w tych o, o, urzędowych obwieszczeniach. No i tym samym to na samym końcu będzie oznaczało, jaką tą cenę może otrzymać sprzedający.
Dokładnie tak. Ten program to pierwsze, to założenie, które na ten moment znamy, mówi nam o tej cenie dziesięć tysięcy bądź jedenaście tysięcy złotych za metr, przy czym też było powiedziane, że gminy będą mogły ten limit podnieść, więc dla takiej osoby, która dzisiaj ma to mieszkanie i potencjalnie myśli, że będzie je mogła sprzedać nabywcy, który z tego programu skorzysta, musi mieć z tyłu głowy, że ta cena za metr będzie musiała być odpowiednio dopasowana do tego, co, co minister ogłosił. Przy czym ten bezpiecznik dotyczący maksymalnej ceny za metr obowiązywał na przykład w programie Mieszkanie dla Młodych, który działał na rynku kilka, kilka lat temu. Bezpieczny kredyt dwa procent miał z kolei limit na cenę całkowitą. Także ten limit tutaj za metr jest w pewien sposób odróżnieniem od bezpiecznego kredytu, ale nie jest to taka zupełna nowość na, wśród tych programów mieszkaniowych, które miały miejsce na rynku w ostatnich latach.
No, Panie Ewo, ale ten limit, to już w ogóle to już mówiąc o konkretnych, te, te, te dziesięć tysięcy, tam jedenaście jest w przypadku aglomeracji ma być, to to nie do końca mi jakby pasuje mi do tego układanki, jaką my w tej chwili w ogóle widzimy, jeśli chodzi o średnie poziomy. Znaczy widzimy w ogóle, że tam mieliśmy wahnięcie duże w dół, ale to nie jest jednak... Znaczy nie, nie wiem, czy ten limit w ogóle otwiera drogę przy obecnych realiach, jeśli chodzi o rynek wtórny, do tego, żeby rzeczywiście tutaj um, objąć wszystkich tych, którzy w ogóle chcieliby rzeczywiście, w tych, zwłaszcza w tych większych miejscach w Polsce, dokonać w ogóle takiej transakcji.
W mniejszych miejscowościach zdecydowanie ten limit dziesięć tysięcy, on się może sprawdzić, bo faktycznie mamy miejscowości, gdzie te ceny za metr no, zdecydowanie są poniżej dziesięciu tysięcy. Jeżeli mówimy o największych aglomeracjach, tutaj widzę takie ryzyko, że tym programem mogą być objęte mieszkania w tym absolutnie najniższym standardzie technicznym.
Mhm.
Bo wtedy tu widzimy, że te mieszkania są najtańsze.
Mhm.
W przypadku takiej Warszawy, jeżeli gmina odpowiednio tego limitu nie dopasuje, tutaj istnieje takie, ja dostrzegam takie ryzyko, że osoby, które będą chciały skorzystać z tego programu, de facto będą musiały, bo obecnie nie jest, nie mają możliwości uzyskania kredytu na, na rynku komercyjnym, będą skazane de facto na zakup możliwie najgorszego mieszkania, które można sobie wyobrazić.
I pani Ewo, i tu właśnie powiedziałbym filozoficzne pytanie mam. Znaczy filozoficzne, ale oparte o jakby spojrzenie na pewną politykę gospodarczą. Bo po co ten program jest? No bo ja rozumiem, nie chcę wyjść teraz na to, że w ogóle deweloperzy powinni tylko i wyłącznie mieć swoje wsparcie, bo to budzi za duże emocje w debacie publicznej, więc to jest z siłą rzeczy chyba w takich uwarunkowaniach, jakie mamy w tej chwili, w ogóle nie do zrobienia. Ale jakby no czemu ma służyć taki program, w którym wspiera się budownictwo mieszkaniowe? No bo my mamy no, ogromną lukę, jeśli chodzi w ogóle o brak podaży z punktu widzenia właśnie zaspokojenia tam potrzeb tych, którzy mieszkanie bardzo chcą. No i właśnie, no, żeby, żeby pobudzić sektor budowlany, no to trzeba po prostu doprowadzić do tego, że podaż będzie wyższa. A tutaj tak naprawdę jest wsparcie obrotu z drugiej ręki. Więc nie, nie bardzo widzę ten, ten, tą filozofię tego, po co to zostało w ogóle wymyślone.
I tu
Po to, żeby spełnić obietnicę wyborczą, to żeby rzeczywiście jakoś rozwiązać jakiś problem systemowy, który dotyczy rynku mieszkaniowego w Polsce.
I tutaj się w pełni z panem muszę zgodzić. O ile był przedstawiony ten klucz pierwszy, klucz drugi, czy ten filar budownictwa społecznego i komunalnego, który w pewien sposób oczywiście zwiększy podaż mieszkań, ale te założenia, które były przedstawione, powiem wprost, to nie są ambitne, ambitne liczby i też trzeba wziąć pod uwagę, jak bardzo te konferencje i prezentacje w PowerPoincie przełożą się na fizyczne zwiększenie liczby mieszkań. Wykluczenie rynku pierwotnego, powiem tak, trochę stoi w sprzeczności z tym, co ostatnio premier Tusk przedstawił na konferencji dotyczącej zwiększenia przedsiębiorczości, ułatwienia przedsiębiorczości, bo de facto właśnie, tak jak pan wspomniał, wspieranie obrotu na rynku wtórnym nie przyczyni się ani do zwiększenia liczby mieszkań na rynku, ani też przede wszystkim do zwiększenia wkładu w gospodarkę, bo trzeba przyznać, że deweloperzy budują obecnie najwięcej mieszkań, odpowiadają za pewną część P K B, też inwestują, zapewniają miejsca pracy.
Mhm.
Tutaj jakby wyłączenie ich trochę z tego programu no spowoduje de facto to, że gospodarka nie dostanie dodatkowego wpływu chociażby w postaci V A T u czy, czy podatków, a zostanie wsparty rynek wtórny i tutaj niestety padło sformułowanie na konferencji, że to nie będą mieszkania od fliperów. No niestety ten bezpiecznik w postaci pięciu lat może nie do końca w tym tutaj zadziałać.
No właśnie, to chciałem panią dopytać, że musimy już pani Ewo kończyć, bo, ale o to dopytam, ponieważ ta, Minister mówi o fliperach, mam wrażenie, myśląc, że to jest taki, co w ogóle w, w grudniu kupił, w styczniu sprzedaje. A są fliperzy, powiedziałbym, średniookresowi tacy, to było przy dyskusji dotyczącej fliperów, którzy w ogóle trzymają te mieszkania, bo wiedzą, że ten po prostu kapitał im rośnie, więc oni mogą absolutnie w ogóle teraz jakby cieszyć się z tego, że będą mieli oni jakieś wsparcie.
Dokładnie tak i trzeba wziąć pod uwagę, że mieszkania, które były kupione na szczycie boomu inwestycyjnego, czyli wtedy, kiedy ten inwestowanie w nieruchomości było najbardziej modne, one już ma, te mieszkania mają już pięć lat, bądź bodajże trzy, bo podobno to jednak mają być trzy lata.
Mhm.
Więc teraz ci fliperzy, którym trochę spadły stopy zwrotu na rynku najmu, ceny mieszkań przestały rosnąć, te mieszkania przestały znosić złote jajka, teraz ci fliperzy, spekulanci będą chcieli je zbyć i to jest idealny prezent dla fliperów, bo teraz rząd będzie im dopłacał, znaczy dopłacał nabywcom mieszkań właśnie od nich.
Pani Ewo, dziękuję bardzo, że Pani czas dla nas znalazła i dzięki Pani trochę szerzej popatrzyliśmy na temat. Ewa Palus, kierownik działu analiz Rednest Property Group, była z nami.